Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy bardzo fajną ofertę, a jest to duży sad z pomarańczami, mandarynkami i nisperos. Tutaj, jak widzicie, w samej pierwszej linii jeziora. Dojazd drogą asfaltową do samego jeziorka i około gdzieś ma długości tutaj przy drodze asfaltowej 150 metrów i tu z tej strony około ma 100 metrów długości. Lokalizacja tego sadu jest unikatowa. Mi osobiście się bardzo podoba ten sad. Tu przy drodze asfaltowej ten sad jest tak jakby oddzielony wodą, takim kanałem, która wpływa do tego jeziora. Taka fosa, fajne zabezpieczenie. O, tutaj jak pięknie też trzcina porosła. I tutaj zaraz za tą trzciną jest ten sad. Zobaczcie, idę z tamtego miejsca. Tu jak widzicie, aż do końca tej trzciny to jest sad. Dokładnie z tej strony to jest sad pomarańczowy. Do Cullery mamy blisko. Zobaczcie, tam jest Cullera, 2,5 kilometra. Do morza spacerkiem bliziutko. I tutaj jest brama wjazdowa na teren sadów. Z lewej strony około 4000 m2 to są pomarańcza. Z prawej strony tutaj jak widać ten rząd cały przy drodze to są nisperos i za nisperos są już mandarynki, które graniczą właśnie z jeziorem. Wjazd jest szeroki, fajny. Nie ma problemu, żeby tutaj wjechać z czymś większym. Podejdę teraz jeszcze, sprawdzę, jak wygląda to od strony jeziora. Tutaj w weekendy to jest taki szlak turystyczny dla pieszych. W tą stronę idziemy prościutko do tych dwóch restauracji i do morza. Także 10 minut spacerkiem i jesteśmy na plaży. A to jest takie naturalne ogrodzenie tego sadu.
I tutaj, gdzieś może w tym miejscu albo w innym, można usunąć kawałek tego żydopłota i będziemy mieli piękne widoki na jezioro, na naturę. Cudownie. Na przykład można by było sobie zaparkować gdzieś tutaj z przodu kamperem albo jakąś przyczepką. No i wtedy już będą się rozpościerały no tutaj cudowne widoki. Jeszcze idę dalej. Dosyć długi, może mieć nawet ponad 100 metrów tutaj przy tym jeziorku. Pierwsza linia. O, tutaj jest malutka taka przerwa. Jesteśmy tu. I to jest ten sad. Unikatowa lokalizacja. To jest unikat. Wiadomo, cena jest jaka jest, ale no za takie lokalizacje no to kosztują. I to jest gdzieś dotąd. Tutaj jest granica. Te wysokie drzewka to są sąsiada. Tam ma te granaty. A to należy do tego sadu. Piękne miejsce. I jestem już w środku. Tutaj, jak widzicie, w tym sadzie znajduje się taki budynek. On ma około 16 metrów kwadratowych przy wjeździe. To jest ta brama wjazdowa. I tutaj są drzwi wejściowe. Jest tutaj też takie zadaszenie, które można przerobić już, albo będzie można przerobić na, no wiadomo, na jakąś taką wiatę porządną i później sobie na patencie coś tam zadziałać. Najważniejsze, że budyneczek jest. Tutaj chodzę w części, w której znajduje się sad. To są mandarynki, a z drugiej strony mamy tamtą połówkę, połowę sadu. To jest sad tamten już pomarańczowy, z pomarańczami. Teraz jestem na samym narożniku tego sadu z mandarynkami. Tutaj, jak widzicie, ten żywopłot, to od razu za tym żywopłotem jest to jezioro, jeziorko i w tamtą stronę idziemy już do morza. I po drodze mamy dwie restauracje, Casa Salvador Picatiera i Casa Salvador. Tutaj fajnie by było sobie taką furtkę zrobić i by było bezpośrednie wyjście na jezioro. Tak jak widać, sad jest bardzo zadbany. Nawadnianie te kropelkowe, wszędzie są te wężyki położone.
No dzisiaj troszeczkę pogody mamy inną, ponieważ przez 2 dni mieliśmy deszcze, które bardzo były potrzebne. Drzewka piękne, widzicie, zadbane. Już za gdzieś jakieś 2 miesiące już będą owoce dojrzałe. Tam dalej, jak widać, tam są góry, nie wiem, czy będzie widać. Też jest widok na góry. Tu też mają takie palenisko. Zaraz tam podejdę z drugiej strony na gałęzie. O, i zobaczcie tutaj. Już mamy to jeziorko. Widzicie? Pięknie. No unikatowe miejsce. Bardzo rzadko coś takiego nam się trafia, a właściwie to pierwszy raz nam się tak trafiło, taki sad przy jeziorze. Pięknie. Tutaj doszłem teraz do końca tego sadu, tu jest jeziorko. Ta brama wjazdowa należy do dwóch sadów. To jest ten pierwszy sad, który jest do sprzedania, ten z mandarynkami. Za nim jest z pomarańczami jeszcze Nisperos. A tutaj jest sam sad sąsiada. Zobaczcie, jakie ma piękne granaty. I z tej strony od sąsiada jesteśmy ogrodzeni. Piękny taki naturalny płot. Trzciny. Ale piękne te granaty ma. No, ten kto kupi ten sad, no to na pewno z sąsiadem jakoś dojdzie do porozumienia i można się zawsze wymienić. No tutaj okupanci się nie zbliżą. Tych granatów tutaj jest po prostu mnóstwo. Tak, a tutaj mamy jeszcze jeden cały rząd Nisperos. Piękne drzewa, bardzo zadbane. Zobaczcie. Cały rząd aż do bramy są Nisperos. Ta droga to jest wspólna. Należy do tego sadu i do sąsiada, który został tutaj uzbrojony w niezły sprzęt granatowy. Piękne te granaty. Tyle drzew to jeszcze nie widziałem tutaj w tym regionie naszym. A z tej strony, to jest druga połowa tego sadu, to są już pomarańcza. Widzicie? Gdzieś 4000 metrów kwadratowych pomarańczy. Łącznie cały sad ma 8800 metrów kwadratowych. Piękna lokalizacja. Podejdę jeszcze, zobaczę tutaj dalej.
Tutaj, tak jak widać, to jest to palenisko na gałęzie, które można też coś tutaj z tym zrobić. W razie czego jakąś przyczepę kempingową, czy tam kamperka jest gdzie tutaj wstawić, gdzie wcisnąć. To jest tam tego sąsiada. Piękne drzewa zadbane. Wszystko takie widzicie, nawadnianie wężykowe. Jeszcze troszkę i będą pomarańczka dobre. Czekamy na świeże witaminki. Nie ukrywam, że sam chciałem kupić ten sad, tylko moja dobrodziejka troszeczkę zaprotestowała, bo już troszkę ziemi mam. Ale no bardzo, osobiście bardzo mi się podoba. Gdyby nie protest mojej dobrodziejki, no to ten sad już by był mój. Zobaczcie, jaki piękny żywopłot. Tu jestem z drugiej strony teraz całkiem tego sadu. Tam w tamtą stronę to jest to jezioro. Tam gdzie drzewa, może jeszcze zbliżę. Sadzik piękny, duży potencjał. Na pewno parę euro, parę tysięcy euro z takich zbiorów można zarobić. Podobają mi się takie piękne, naturalne ogrodzenia. Na pewno to lepiej wygląda na żywo, jak tutaj w tym telefonie. Trzeba przyjechać, zobaczyć. I cóż, no taka lokalizacja. Można ogródek tutaj sobie zrobić. Woda słodka jest zaledwie 1,5 metra pod ziemią. Olbrzymie jezioro słodkiej wody tutaj mamy. Nie ma problemów właśnie z wodą. Pozdrawiam serdecznie.